Witam. Kolejny airdrop od Zeta Blockchain. On jest niby potwierdzony, to jak tutaj jest napisane. Dobra, żeby nie przedłużając, co potrzebujemy? Potrzebujemy dodać sobie tutaj dwa Mumbai testnety. To jest ten. Ja już mam, ale tutaj wam pokażę tylko. OK. Oraz Go L. No do tego też już mam. No, dodamy go jeszcze raz. Dobra. Mamy to. Teraz przechodzimy tutaj, kopiujemy adres naszego portfela. Dobra. I ja bym chciał... Aha, to i to mogę, dobra. Tutaj wysłamy sobie Matika. Aha, ja już dzisiaj odbierałem. Dobra, to nie mogę. To obojętne. Tutaj. Czekajcie, muszę się zalogować. Ok, portfel. Nie jestem robotem. Nawet jakbym był, to i tak byście mi wysłali. Dobra, poszło. To już nie będzie potrzebne. Lecimy dalej. Łączymy się portfelem naszym. Ok. Confirm. Podpisujemy transakcję. Dobra. Tutaj musimy robić, co tydzień musimy mieć ponad 7000 punktów. Ja tu widzę, że już kiedyś robiłem coś, ale ok. 3 zety dostaniemy. Co 48 godzin możemy sobie odbierać, tak? Tutaj możemy też nowe bitcoiny sobie wziąć. Dobra.
Ok. Tutaj musimy po prostu... Rozety nie mamy jeszcze, ale możemy sobie na przykład Ethera przerzucić na Mumbai. No, co my chcieli? Zety bym chciał. Dobra, 4 zety. Taki droga to zeta będzie? Możliwe, nie? To po 100, 100, czyli 200 dolarów i na 4 to jest 50 dolców za sztukę. Aha, tutaj pokazuję, gdzie jest ten. Tu mamy, tutaj możemy Discord wejść. Jeszcze pamiętam, czy on jest na Discordzie, czy nie, ale być może tak. To zawiecha złapała. Tutaj musimy... Aha, dobra, teraz nie mogę przełączyć się. Tutaj możemy odebrać sobie swojego po prostu swoje NFT za to. Dobra, weźmiemy follow. Dobra. W sumie tylko ten jest najważniejszy, reszta to tam. No ale dobrze by było mieć wszystkie. A tu musimy zmienić sieć także. Dobra, tu się dodajemy do ich Discorda. Weryfikuj się. Co to jest? Czekaj. No tylko, że to nic nie widać, co to jest. Ej. Okej.
Dobra. Mamy. To możemy powiedzieć good morning. Tutaj możemy wybrać swoją rolę. Dobra, ja mam obydwie wybrane. Wracamy do naszego swapa. To jeszcze się nie zrobił. Teraz będzie długo trwało. Ok. I tutaj po prostu to niech się robi. Dobra, 12 tysięcy punktów, widzicie? Co swapa używam. As a member, ok. I tak, tutaj widzimy na Twitterze, musimy mieć co tydzień 7000 punktów minimum. Ja tu miałem 7000 czy 5 i 7 już zrobiłem za swapa. Także w sumie można robić sobie codziennie, tych punktów nabijać. Ciekawe, czy to w ogóle będzie można, czy to jest jakoś ograniczone. Ale po prostu pamiętać o tym, wchodzić tutaj codziennie, nabijać sobie punkty. I te punkty będą jakoś przeliczane na airdrop, który jest zapowiedziany. No zobaczymy, jak to będzie. Tutaj zobaczcie, ile ma tysięcy punktów. Ej, 53 miliony. Jo! No to raczej się wydaje, że tych punktów trzeba będzie trochę natrzaskać, skoro to będzie, skoro tyle punktów można zrobić. Nadal by było to po jednym centcie. Nie, to będzie jakieś groszowe, co token będzie wart. Groszowe sprawy. Jak Pepe pewnie. Albo coś w tym stylu. No nic. Jeszcze trwa, tak jak mówiłem. Dodajemy sobie dwie sieci. Wszystko wam pokazałem. Linki zostają w opisie. I wchodzimy w sumie codziennie. Tutaj jeszcze możemy... Aha, to za tweeta miałem. Za tweeta miałem, dobra.
Tu skopiuję. Link wam wrzucę. No i to by było na tyle, nie? 12 tysięcy. Zobaczcie, który jestem w rankingu. <laughs> Pół miliona przekroczyłem. No dobra. Your first day. Aha, czyli za tweeta dostałem. Nie byłem tu wcześniej. Za tweeta, bo dzisiaj jest mój pierwszy dzień, także nic tutaj nie robiłem. Myślałem, że tu już byłem na tym testnecie. No, tak jest, tak się nie pamięta wszystkiego, co się robi. No okej. Do powodzonka.